Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Ja mam na imię Ania i dziś będziemy się malować. Ale zanim to, to może krótki wstęp. Jak już zapewne widzicie po tytule, będziemy malować się kosmetykami marki AFFECT, które powstały we współpracy z ProMakeup Academy, ponieważ na stronie Ale Piękna w ten weekend śmiga promocja minus 25% na te kosmetyki. Jak wiecie, marka AFFECT jest polską marką, która produkuje właśnie kosmetyki do makijażu. Ale tutaj teraz mówię Wam ogólnie, w dobie tego, co teraz dzieje się na świecie, no ale też u nas w kraju. Pamiętajcie o tym, że mnóstwo polskich firm to są małe przedsiębiorstwa, które w dobie tego, co dzieje się teraz, będą miały duże problemy z tym, żeby po pierwsze utrzymać się na rynku, a po drugie dawać Wam kosmetyki, dawać Wam produkty, które lubicie i chcecie. Dlatego w dobie kryzysu wspierajmy te polskie firmy, zarówno makijażowe, jak i pielęgnacyjne i po prostu kupujmy ich produkty. Teraz wszystko przeniosło się do internetu, więc nie ma nic prostszego, jak tylko usiąść i kliknąć, tym bardziej, że marki oferują nam naprawdę mega rabaty w tym okresie, dlatego też często też darmową dostawę, dlatego też zachęcam Was do śledzenia polskich marek i kupowania po prostu ich produktów. Tak jak wspomniałam, dzisiaj będziemy malować się kosmetykami marki AFFECT, na które macie 25% na stronie Ale Piękna do poniedziałku, do końca dnia. No ale kolejne filmiki pewnie, jeśli wyrazicie chęć i zainteresowanie taką tematyką, będą być może o innych markach. Dajcie mi znać w komentarzach, czy w ogóle taka forma filmu Wam się podoba. I teraz przejdźmy już do sedna. Marka AFFECT we współpracy z ProMakeup Academy stworzyła następujące produkty. Ostatnie nowości, czyli baza i podkład, baza nawilżająca i podkład matujący, a wcześniej wyszły też bronzery i rozświetlacze, a jeszcze wcześniej wyszła paleta In The Spotlight, więc wszystkich tych produktów dzisiaj użyjemy. Te produkty, które muszą uzupełnić mój makijaż, żebym jako tako wyglądała, a które nie powstały we współpracy z ProMakeup, to zastąpię je albo kosmetykami innymi z AFFECT, no albo jeśli nie mam danego elementu makijażu, innym kosmetykiem. Więc co? Zaczynamy. Więc zaczynamy od nawilżającej bazy pod makijaż. Jest to baza, która ma przygotować twarz do przyjęcia podkładu, ma wydłużyć trwałość tego podkładu i ma nawilżać naszą twarz. Jedną pompeczkę nakładam. Tu mam nadzieję pojawią się ceny tych produktów już po promocji, więc koniecznie zaglądajcie. Na stronie Ale Pięknej też na zakupy od 50 zł macie darmową dostawę, więc nie musicie płacić za dostawę i możecie kupić te kosmetyki 25% taniej. Czy to nie jest cudowne i nie musicie wychodzić z domu?
Teraz przyszedł czas na podkład i tutaj również użyję wspomnianego podkładu nowości, czyli Cover Touch HD. Również powstało z ProMakeup Academy. Do wyboru macie 4 kolory. Ja sobie pomieszam jedynkę i trójkę, ponieważ jedynka jest fajna, taka jasna. Dwójka jest troszeczkę żółta, no a trójka z jedynką fajnie będzie mój odcień cery oddawała. Jak zawsze nakładam sobie najpierw palcem, znaczy nie zawsze, ostatnio tak robię, żeby po prostu gąbka mi nie zjadała tyle podkładu. I na nos. I wszystko wklepuję. Podkład na twarz już nałożony. Nałożyłam też korektor pod oczy poza planem, ponieważ on nie był z Affectu. Ale teraz wszystko przypudrujemy pudrem z Affectu. To jest nowość też stosunkowa, C4. Jest to puder sypki, mineralny, który w sieci jest porównywany do pudru z Hourglass, więc myślę, że to powinno Wam dużo powiedzieć. Ten puder idealnie sprawdza się pod oczy dla cer dojrzałych, bo on ma takie lekko satynowe wykończenie. Nie jest bardzo matowy, ale fajnie utrzymuje makijaż, więc jest to idealna opcja dla osób, które chcą właśnie mieć taki świetlisty, utrwalony makijaż, bez efektu maski, który również bardzo ładnie sprawdzi się pod oczami, nie przesuszy i nie przeciąży tej okolicy. Więc ja już tam sięgam po pędzel i zaraz będę sobie pudrować twarz. Powiem Wam, że połączenie tego podkładu z tym pudrem to jest istny sztos. Zaraz tutaj zobaczycie zbliżenie, jak po prostu wyblurowaną mam twarz. No jest mega, więc teraz przejdziemy do jej konturowania i rozświetlania. No i przechodzimy do rozświetlacza i bronzera. Jeśli chodzi o rozświetlacze i bronzery, to powstały po dwa produkty. Tutaj mam dwa bronzery, Havana i Brazil. Havana jest bardziej chłodnym odcieniem, Brazil jest cieplejszym i jak widzicie mają bardzo ładne opakowanie i wzór taki pikowany i one pachną kokosowo. A jeśli chodzi o rozświetlacze, to mamy też dwa rozświetlacze, Las Vegas i Rio. Jeśli chodzi o Las Vegas, on jest ciemniejszy i ma bardziej złote tony i ja go bardzo lubię, bardzo często go używam, jak już widzicie, się pojawia tutaj małe denko. A Rio jest bardziej jasny i ma różowe tony i one naprawdę dają piękny blask. Jak widzicie, mają taki bardzo ładny nadruk takiej muszelki. Więc ja teraz użyję sobie Tego chłodniejszego odcienia bronzera, czyli Hawany i Las Vegasa, i będziemy tutaj konturować twarz. Nadal nie mogę wyjść z podziwu, jak wygląda połączenie Soft Toucha z tym nowym podkładem, bo szczerze mówiąc jeszcze takiego połączenia nie próbowałam. A testowałam dla Was ten podkład, jeśli jak wiecie tutaj, więc jestem bardzo pozytywnie zaskoczona. Jak widzicie, buzia jest zmatowiona, ale tak zdrowo, ma taki zdrowy blask, więc to mi się bardzo podoba. Jedziemy. Więc ja sobie tutaj nabieram bronzer i będę konturować. Ten bronzer jest też o tyle fajny, że on jest dość bezpieczny, nie zrobicie sobie nim plam. Bez problemu możecie go dozować. Twarz mamy wykonturowaną, przejdźmy teraz do rozświetlacza. Nabieram sobie na mój ulubiony pędzelek z Boho i jedziemy. Widzicie to? Film o rozświetlaczach także powstał, też tutaj będzie odnośnik. Więc jeśli jesteście ciekawi, to zapraszam, bo mam nadzieję, że nie wychodzicie z domu i będziecie mieli czas, żeby to obejrzeć. Patrzcie, jaka tafla. No, jest moc. I naprawdę nie trzeba dużo tego produktu użyć, żeby osiągnąć taki efekt. Troszkę na nos. Gotowe. Więc twarz mamy przygotowaną. Teraz przygotuję sobie brwi również produktem z Affectu i to będzie pomada w odcieniu Light. Kiedyś ją znalazłam w I Love Boxie bodajże. Nie wiem, czy nie będzie troszeczkę za jasna, ale jeśli tak, to poradzę sobie i dołożę sobie coś innego, więc ja sobie szybko poza kamerą zrobię brwi i zaraz wracam do Was z makijażem oczu. Brwi zrobione, jak widzicie, wyszło mi w miarę spoko, więc przechodzimy do kolejnego produktu, czyli do palety In The Spotlight, czyli do tak naprawdę pierwszego produktu, który powstał razem we współpracy Affectu z ProMakeup. Paleta wygląda tak, jest przepiękna, kolorowa, możecie nią wykonać naprawdę każdy makijaż. No i ja zacznę nie wykonać taki brązowo-złoty makijaż, zobaczymy, co mi wyjdzie, gdzie poniesie mnie wyobraźnia. No i zaczynam od tego cienia Peanut Butter i jego nałożę sobie w zewnętrzny kącik. Oczywiście palety Affectu mają lusterka, które świetnie się sprawdzają przy nagrywaniu. Nie trzeba mieć czterech rąk. Cienie są też bardzo dobrze napigmentowane, więc uważajcie z nimi.
Teraz takim bardziej precyzyjnym pędzelkiem zabieram sobie ten cień i będę nim szła do wewnętrznej części oka, bo sobie zrobimy trochę cut crease, więc chciałabym sobie tutaj wszystko zaznaczyć. Ale żeby to nie był brąz, tylko żeby było ciekawe, wzięłam właśnie ten cień. On się w ogóle nazywa Hot Pepper. Tym samym cieniem Hot Pepper zaznaczę sobie lekko sam zewnętrzny kącik dolnej powieki. Teraz przy pomocy korektora zrobię sobie lekkie cut crease i zaraz do Was wrócę. Cut crease gotowe. Teraz przy pomocy palca i oczywiście cienia In The Spotlight nałożę go na korektor. Przy pomocy palca. Najpierw go wklepuję. Tak to wygląda. Ja teraz sobie znowu zabiorę mój mały, precyzyjny pędzelek i cień Hot Pepper i wszystko sobie tutaj wyprowadzę i wyrównam i połączę. W zewnętrznym kąciku sięgam po cień Espresso, czyli ten ciemny brąz i właśnie przyciemnię sobie zewnętrzny kącik. I połączę sobie ten brąz właśnie z tym złotem. Na dolną powiekę nałożę ten cień, który nazywa się Melon Smoothie, ten róż. Jak widzicie, w zewnętrznym już mam ciemno, teraz na środek nałożę właśnie sobie ten różyk, a wewnętrzny kącik będziemy potem jeszcze rozświetlać. No i wewnętrzny kącik nałożę oczywiście In The Spotlight, ale już przy pomocy pędzelka i w sam wewnętrzny kącik troszeczkę go tutaj rozetrzę ku zewnętrznej części. Brakuje mi trochę koloru jeszcze w tym zewnętrznym kąciku, więc pomyślałam, że tym cieniem Deep Rose bardzo leciutko nałożę go sobie przy linii rzęs. Ok, i makijaż oczu gotowy. Ja teraz wytuszuję sobie rzęsy swoimi tuszami do rzęs, bo nie mam nic z Affectu. No i przejdziemy do ust, prawda? Tak prezentuje się makijaż z daleka i jak wspomniałam, zostały mi tylko usta i tutaj mam AFFECT Liquid Lipstick w odcieniu Simplicity i jego właśnie nałożę na usta. Muszę się posiłkować lusterkiem. To jest bardzo ładny dzienny odcień.
Te pomadki, one są takie matowe, ale nie wysuszające ust. Bardzo ładnie wyglądają, mają taki satynowy mat. Mają w sobie olej arganowy, który pielęgnuje usta i wyglądają tak. Mamy 10 odcieni do wyboru, są również te szalone, ale jak widzicie, ten odcień Simplicity znakomicie pasuje do mojego makijażu. I to już jest tak naprawdę wszystko. Wszystkie kosmetyki z serii Promakeup zostały użyte. Mam nadzieję, że taki filmik przypadł Wam do gustu i że zasubskrybujecie kanał i kupicie któreś produkty właśnie z serii Promakeup na Ale Pięknej. Dodatkowo, tak jak Wam wspomniałam na początku filmiku, macie teraz do poniedziałku minus 25% na całą serię Promakeup, a jeśli skończy się ta promocja, to na hasło ANNAPOINT macie dodatkowe, znaczy macie dodatkowe, macie po prostu cały czas 10% zniżki na cały asortyment, dlatego bardzo serdecznie zapraszam Was do zakupów i wspierajmy polskie marki, bo to, tak jak wspomniałam na początku, w tym okresie bardzo ważne. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Dajcie mi znać, czy taki makijaż przypadł Wam do gustu, czy chcecie więcej takich makijaży trochę jedną marką. Ja na pewno będę starać się nagrywać jeszcze częściej, więc poproszę bardzo serdecznie o kciuka w górę, o subskrypcję na dole. Zaglądajcie też na mojego Instagrama, bo tam jestem codziennie. Widzimy się w kolejnym filmiku. Pa, pa!